To te młodsze mają mi czego pozazdrościć.
Nie muszę udawać młodzieniaszka. Akceptuję swój wiek.
To, że mam 50, to jeszcze nie powód, żeby się łamać. I jak sobie radzić z menopauzą?
Prostatą?
Osteoporozą?
Naturapia to wzajemnie uzupełniające się zioła, minerały i witaminy łączące się w zestaw naturalnych terapii skutecznie łagodzących objawy menopauzy, prostaty i osteoporozy. Naturapia. Naturalne terapie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nowy Persil Power Gel. Lepszy niż proszki do prania?
Zobaczymy. Jest taki gęsty, jest taki skuteczny.
Jest taki wydajny.
Na takie tłuste plamy teraz o wiele lepszy.
Persil Power Gel ma 3 razy więcej substancji aktywnych.
Bez dyskusji, teraz lepszy niż kiedykolwiek.
Persil Power Gel. Poczujesz różnicę.